Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj przychodzę z takim krótkim filmem na temat refleksji związanych z życiem. Nie z przeżyciem. Bo w przeżyciu to są gierki, bierki, pogoń za wszystkim i za niczym. I tak naprawdę nigdzie was nie ma, a myślicie, że jesteście. Dlaczego zmierzam? Potęga teraźniejszości, tu i teraz. Nie przeszłość i nie przyszłość. I nade wszystko, tak jak ja wam powiedziałem kiedyś, ja się opowiedziałem za życiem, dlatego żyję. Wygrałem z rakiem, przeszedłem radioterapię, która dla co niektórych jest, no przecież to dawno było. Dla co niektórych zwykły katar jest gorszy niż to, co ja przeszedłem. No ludzie, no opamiętajcie się. Opamiętajcie się w tej gonitwie za wszystkim i za niczym. Ale to wasza sprawa, nie moja. I w tym momencie chcę powiedzieć coś takiego jak zawrócenie biegu życia niczym rzeki. Skoro umiemy zawracać bieg rzeki, to trzeba zawrócić też bieg życia. Ja teraz staję się Janem niezbędnym i ratownikiem tylko i wyłącznie dla siebie. Bo byłem dla innych, innych nie było i nie ma. Proszę o pomoc i ona nie przychodzi. Albo przychodzi taka o, na otarcie łez. Jestem cudem do odkrycia, nie problemem do naprawy. Co widzę i czego nie widzę, to zobaczę. I ja nastawiam się na to, żeby przywrócić godność i wartość mojego życia. Doprowadzić do sprzedaży mieszkania, bo w pozwie rozwodowym jest, że moja już była toksyczna żona nie będzie robić trudności, a robi już to od 6 lat. Pozwala sobie za wiele. Teraz jej akurat nie ma. Będę miał spokój przez 2 tygodnie.
I powiem tak, ja jej pomagałem stanąć na nogi. Uruchomiłem ją z powrotem do życia. Zawróciłem właśnie jej bieg życia. Na własny pochybel. Bo ona teraz ma wsparcie i pomoc tych ludzi, które ja jej pomagałem, żeby ona mogła sobie dać radę z matką i z tymi ludźmi. No i teraz mam odwdziękę, że ja miałem zapaść w 2018, to z takim tutaj fiutem, który też nielegalnie mieszkał, wlazł w buty, butami w moje życie, też go przegoniłem. I ona, wychodząc, życzyła mi śmierci. A on też sobie wyszedł tak spokojnie od tralala. Nie wezwali pomocy. I do czego zmierzam? Pamiętajcie zawsze o sobie. Myślcie tylko i wyłącznie o sobie. Stańcie się egoistami. Bo egoistą trzeba być i należy być, nie egocentrykiem. Ja jestem cudem do odkrycia, nie problemem do naprawy. Chcę stawić się, chcę być zdrowym, by stawić się do mego życia. Bo to jest moje życie. I nie wy, nie oni, nie tamci o tym będą decydować. Ile ono będzie trwać. To ja o tym decyduję. Stawiam się do życia. Tak jak mówię, zawracam bieg życia. Nie dla innych, lecz dla siebie. Dla ciebie, Zenonie. I tak trzymam. I fuck you wszystkim tym, którzy mi źle życzą. Fuck you. Nie dam się. Gest Kozakiewicza. Lajki, łapki i uśmiech, banan. To by było na tyle w tym krótkim filmie. Będę wracał do różnych tematów. Banana Mambo zrobiłem w końcu z rowerem. Teraz się będę rozglądał w najbliższym czasie, jak zrobić z niego, jaką konwersję przeprowadzić. I rozglądam się za swoją ostoją. I chcę doprowadzić do sprzedaży mieszkania. I chcę, żebyś Jolanto w końcu zrozumiała, że robisz błąd, to co czynisz.
Jesteś chorym umysłem, pustym umysłem. Chorą duszą, pustą duszą. Jesteś truchłem, trupem, takim, jakie cię poznałem. Manipulujesz, toksyczna istoto. Ja byłem za długo sam, dlatego dałem się zwieść. Mnie łapałaś na trupa, pomogłem ci się stawić do życia. A teraz następnego łapiesz, kolejnego, bo to już trzeci, twój mąż, łapiesz na bycie trzydrzwiową szafą z PRL-u. Dziękuję, to by było na tyle. Mile widziany sub, łapka. Nie dam się zniszczyć i zawracam bieg mojego życia. Dla siebie. Dla ciebie, Zenonie. Trzymajcie kciuki za mnie i dajcie mi wsparcie. Dajcie mi wsparcie. Potrzebuję waszej pomocy. Nie chcę krzywdzić, ale dosyć doznanych krzywd. Nie pozwalam. I nie pozwolę. I nie zastraszysz mnie, Jolanto, maszkaronie krakowski. Ze swoimi sojusznikami toksycznymi. Ja jestem samemu, ale znam swoją wartość. I w moim domu ja decyduję o sprzedaży mieszkania i ja decyduję o tym, na jakich warunkach, co, ile, dla kogo. Bo to jest mój dom. Ja cię tu zaprosiłem, nie ty mnie zaprosiłaś. Ty mnie zaprosiłaś do chorego domu, który nie był twój, do momentu, kiedy twoja matka odeszła. Teraz jest twój i masz gdzie wracać. Więc wracaj, skąd wywłoko wyszłaś. I pozwól żyć, bo wchodzisz na pole minowe. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.